Organizujemy w tym roku po raz czwarty forum psychologiczne dla studentów psychologii, ale nie tylko, dla studentów pierwszego i drugiego roku głównie. Organizuje to Studium Praktycznej Nauki Języków Obcych wraz z Instytutem Psychologii, który nas wspiera. W ramach tego forum studenci przygotowują prezentacje w języku angielskim lub języku niemieckim na tematy psychologiczne. Prezentacja trwa dziesięć minut, jest multimedialna i jest przekazana przed audytorium. Komisja ocenia pod względem trzech kryteriów to, co przygotowują nasi uczestnicy, a więc wartość językową, wartość merytoryczną, a także formę prezentacji. Po zakończeniu prezentowanych przemówień studenci są oceniani przez komisję, jak powiedziałam, według tych kryteriów i wszyscy otrzymują dyplomy uczestnictwa, natomiast ci najlepsi, laureaci, są zwolnieni z egzaminu z języka angielskiego i niemieckiego, który są zobowiązani zdać pod koniec drugiego roku, po czwartym semestrze. Są z tego egzaminu zwolnieni z oceną bardzo dobrą. Każda zresztą inicjatywa wychodząca ze strony studentów jest bardzo korzystna. Przede wszystkim rozwija swoje sprawności językowe. Ponadto rozwija słownictwo specjalistyczne, tym razem przy okazji forum Psychologicznego słownictwo związane z psychologią. Ponadto staje w obliczu prezentacji publicznej, co wcale nie jest rzeczą łatwą i musi stres z tym związany pokonać, a w rezultacie, myślę, przygotowuje się także do tego, żeby na przykład uczestniczyć w programie Erasmusa i y, mieć możliwość y, dobrej znajomości języka i wyjazdu na studia na uczelnię zagraniczną.